Cześć, witajcie w nowym odcinku Wiadomości Szczecin. Z tej strony Emil Dąbrowski. Mam dla Was newsy z miasta. Zapraszam. Na początek zabieram Was na remontowaną estakadę pomorską, gdzie kierowców czekają duże zmiany. Od 4 maja wyłączona będzie cała jezdnia wyjazdowa z centrum miasta, a pojazdy będą się poruszały bypassem poprowadzonym w kierunku jezdni wspomagającej. Tak będzie przez kilka tygodni. W tym czasie na estakadzie rozpocznie się kolejny etap przebudowy obiektu znajdującego się w kiepskim stanie technicznym. Po zakończeniu prac będą nowe jezdnie, chodniki, rowerowe ścieżki oraz więcej zieleni. Nową estakadą przemieścimy się z centrum Szczecina w kierunku zmieniającego się Dąbia. Zobaczcie, jak może wyglądać obszar Starego Miasta Dąbie. To efekty konkursu na opracowanie urbanistyczno-architektonicznej rewitalizacji w rejonie ulic Oficerskiej, Mierniczej, Cichej, Lekarskiej i Krzywoń. Wnioski specjalistów po konkursie to wyznaczenie celów dla tej okolicy. Wśród nich jest wykorzystanie miejsc na zabudowę usługową, biurową i mieszkaniową oraz ograniczenie liczby miejsc parkingowych. Wejdźcie na stronę stbs.pl i zobaczcie prace wyróżnione w konkursie, które będą inspiracją zmian w tej części Szczecina. Zaprojektuj przyszłość miasta to zachęta dla wszystkich i jednocześnie hasło nowej edycji Szczecińskiego Budżetu Obywatelskiego. Propozycję, jak zmieniać Szczecin, można zgłaszać jeszcze do 14 maja na stronie SBO Szczecin.eu lub składając formularz SBO w Urzędzie Miasta albo jego filii. Do wydania na pomysły mieszkańców jest blisko 17 milionów złotych. Aby propozycje zostały jak najlepiej przygotowane, wciąż trwa Akademia SBO. To seria spotkań online z praktycznymi radami. Szczerze polecam. To tu powstaje nowe, nowoczesne schronisko dla bezdomnych zwierząt. Przy ulicy Południowej będzie 5 parterowych pawilonów z przestronnymi boksami dla psów i kotów, wybiegami, gabinetami weterynaryjnymi i salkami edukacyjnymi. Dotychczasowe prace obejmowały m.in. wykonanie fundamentów dwóch pawilonów oraz stworzenie zewnętrznej sieci kanalizacji. Czas na zajęcie się warstwami pod drogi. Finał prac pod koniec przyszłego roku. Śledźcie postępy na stronie Wiadomości Szczecin.eu. Najpierw produkowali karmniki dla ptaków, które trafiły do szczecińskich szkół i przedszkoli, a teraz budki lęgowe dla jerzyków. Specjaliści z Lasów Miejskich Szczecina wykonali 75 takich budek i przekazują je mieszkańcom. Tym, którzy napiszą maila na adres anita.wasiuk@zukszczecin.pl. Później budki trzeba powiesić w odpowiednim miejscu i na odpowiedniej wysokości, na przykład na elewacji budynku. Sezon czas start. Młodzi żeglarze wypływają na jezioro Dąbie, wznawiają treningi i zaczynają przygotowania do zawodów. A tych tej wiosny i lata będzie naprawdę sporo. W harmonogramie m.in. Puchar Magnolii, Puchar Dnia Dziecka, Szczecin Match Race czy regaty kokosowe w windsurfingu. Dokładne terminy zobaczcie na stronie centrumżeglarskie.pl. I na wodzie kończymy ten odcinek Wiadomości Szczecin. Stale zapraszam na naszą stronę internetową, aplikację i facebookowy profil. Do zobaczenia. Cześć!